Będzie krótki odcinek, chcę Wam tylko pokazać ponysonę dla Mint Art. Zapraszam. A więc tak, to jest ta ponysona Chili Rainbow dla Mint Art. Wygląda ona tak. Myślę, że jest całkiem podobna. Ma nawet taką skarpetę, jak miała tamta. Nie za bardzo to widać, ale tak to jest. I miała być miętowa, ale nie mam miętowej kredki. Mam tylko takie kredki. To jest ołówek. I mam takie kredki. Więc nie miałam miętowego i musiałam użyć zielonego. Ale i tak uważam, że jest nawet ładna. Tutaj ma ten naszyjnik i tu jest ten znaczek. Tutaj ma ten bandaż. Myślę, że nawet mi się udało, więc pozdrawiam Mint Art i zapraszam do kolejnych odcinków. Pa!